Siema, siema widzowie, witajcie w nowym odcinku z Clash Royale. I dzisiaj się dowiemy, jaka jest najlepsza karta w grze. W całym Clash Royale jaka jest najlepsza karta. No i no. A więc no. No zobaczymy, jaka to jest najlepsza. I najpierw może w sumie zrobimy sobie deck z tych wszystkich postaci. Będzie po kolei robić deck z tych różnych. Chociaż jak mam w sumie <laughs> zrobić deck z czempionów? Dobra, będę po prostu po kolei wybierał. Bo to w sumie nawet może być jakiś czempion. No dobra, najpierw lecimy tak. No dobra, najpierw w sumie wybiorę karty, które by mogły być najmocniejsze. On by w sumie mógł być... Nie no, chyba nie. Nie wiem. A też by mógł być w sumie najlepszy, tylko damy. Jeszcze w sumie PK może. Ale moim zdaniem chyba PK nic tu nie zdziała. Jak coś, to ja będę tu pewnie ciągle przegrywać. Tylko jeszcze w sumie co może być najmocniejsza? Mega nut w sumie. Nie no, chyba nie. On by mógł być w sumie. No i jeszcze ten typek. I jeszcze może to być, bo tu w sumie dość dużo zadaje, więc dobra, wiem, że ten deck jest pewnie strasznie drogi, to w sumie nie patrzałam. W sumie to może być też ta karta, ale ona nie będzie na zawsze chyba w grze, więc no dobra. Nie, to chyba nie będzie najmocniejsza karta, co teraz ja użyłam. Ale może on. Bo on ma taką bombę, co mega dużo zadaje. Ej. Dobra, ale trochę zadaliśmy. Może on będzie, ale zaraz jeszcze mam tego typka.
Co bronimy tym? No, co on robi? Nie no. Chyba dałem z... Dobra, nieważne. Ciekawe, czy on mu zniszczy wieżę. Będziemy też potem testować więcej i więcej postaci. Dobra, teraz idzie sam. No i zdaniem nie jest <laughs> chyba najmocniejszy jakiś. Tylko broni. Nie, no ja to przegram pewnie. No ale ja teraz testuję tylko, a poza tym to w sumie nie jest na puchary. Więc ja po prostu testuję. Dobra, już chyba wiem, że to nie będzie ten typ z mieczem drewnianym, ale to może też być wiele innych postaci. Czekaj, tylko zrobię sobie tak. Zium! Oj. Ale teraz testujemy Meganuta. I dobra, widzowie. No, musiałem mieć trochę taką przerwę, ale... Dobra. Ej, ej. Dobra, to chyba nie będzie Meganut. Chociaż też nie wiem. I co ja zrobiłam? Bruch. Espresso. Może damy mu drugą szansę. Ej, przegrałem, no ale prawie wygrałem, widzowie. Dobra, <laughs> wiem, że grałem tragicznie, ale no, musiałem tak grać w sumie, żeby testować. Poza tym to nie jest na puchary, więc nie trzeba się bać niczym. Ile tu złota dają? Dobra. Jeszcze to nie, to jest... Nie, to jest płatne, to dobra. Mogą też to być... Może to być w sumie też z moich postaci, bo ja mam nawet dobra. A więc no. A więc przetestujemy to na bocie. Dobra. Arena treningowa czy jakoś tam. On też ma to samo co ja. Dobra. Może on będzie. Więc no. Ej, ten bot nic nie robi, brach. Znaczy bruch. O, on już matching mamy.
Bum. Dobra, rozwalamy go. I tak bot mnie zabije. Ja tylko testuję. I nie, mnie bot zabija. Bo ja testuję to. Dobra, szkieletki. Ej. Dobra, to jest bot. A ja nie wiem, czemu ja z botem przegrywam. I co ja zrobiłem, bruch? Dobra. Ja nie wiedziałem, że ja to przegram. Dobra, widzimy się w innej arenie. Dobra. Teraz... No... Jak myślicie, jaka może być najmocniejsza? W sumie możecie się pochwalić w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona karta. Albo że nie macie. Tylko ja powiem, <laughs> jakie by mogły to być postaci moim zdaniem. Jakiś champion, na przykład... Nie no, on chyba nie. No, na przykład on. W sumie. On też i on też. Jeszcze by mógł być Meganut. I... Czekaj, gdzie on był? I gdzie on był? Ty. O, tu. Jeszcze on sobie by mógł mieć najmocniejszą, bo ma bombę, co mega wybucha. Jeszcze nie, no to chyba nie. No to jest wiele. A więc... No. Może to też w sumie być jakiś budynek. No ale dobra. Meganut. No to sobie by mógł sobie dać. Nie no, na ewolucji to nie. Dobra. Dobra, po prostu zrobię sobie jakiś dobry deck. I wam powiem. Ale oczywiście bez ewolucji, bo to nie jest test ewolucji. Biorę po prostu jakieś postacie, co mogłyby być dobra.
Jeszcze może on? To. Tornado może w sumie. On jeszcze. I, o. <clears throat> No dobra. A więc no najpierw on może sobie polecieć. O, w razie czego w sumie zatornadujemy ją. Nie, ona go w świnię zamieni. Co jak co? Ona go zamieni w świnię. Tak, zamieniła go w świnię. Dobra. Zrobię miliard. Będzie miliard goblinów. Będzie goblinów miliard. Nie, no to nie mam. Wiem, co teraz. Dobra. Dobra. I szkoda, że się nie da wieży zatornardować albo króla. Fajnie by było, jakby tak się... I da się zatornardować bombę? Jak widzowie. W sensie, nie no, pewnie się nie da. Dobra, teraz jego przetestujemy. Na razie wygrywamy. Dobra, po prostu tak zrobimy. Dobra. Przebronię to. Dobra. Ten typ kontra ten. Nie, dobra. My ich trzeba zabić chyba. Dobra, teraz robimy po prostu to jest mega nuta. Dobra. Skacza. No, nie zadaje jakoś najmocniej, jak skacza. Chociaż nie no. <clears throat> Zadaje trochę tam. Bruch. Dobra. Czekajcie. Ja, to jest dobry deck. Ja nie wygrywam. Jakimś cudem. Dobra, mam to gdzieś, używam z tego. Boom!
Zium. Dobra. Trochę coś tam porobię i później wam powiem, jaka jest najlepsza karta. Dobra, już chyba wiem, co to może być za karta. To przecież może być to w sumie. No bo jak na przykład ktoś lubi spamić, robi armię szkieletów, goblinów i tak dalej, no to możesz użyć tego i wtedy to już będzie twoja armia goblinów. Nie wiem, na przykład to jest na pewno lepsze od tej kłody, bo na przykład jak postawisz gobliny, no to kłoda tylko ich trochę pozabija, a ta miksturka to ona się nawet trochę trzyma, no to by ich wszystkich zamieniła w twoje gobliny. Więc to już chyba wiecie, jaka jest najlepsza w sensie nie mikstura, po prostu postać chyba. Moim zdaniem to jest właśnie ta. I no. Możecie napisać, jaka waszym zdaniem jest ulubiona, ale jeszcze wymyśliłem dwa ostatnie miejsca. Drugie to jest on, bo dosłownie jak on zginie, to nie chodzi o jego atak, tylko właśnie o jego zginięcie, że jak on zginie przy wieży, to on może nawet wieżę rozwalić. Jakieś połowę HP zadaje tej wieży. Dosłownie. A trzecie miejsce to ona, bo ona może się dosłownie teleportować. Na przykład w ten sposób by mogło zabić Pekę czy Monka. Albo na przykład ich, może nawet. Tylko najgorzej jaką stornardujecie. Czy to nawet, nie wiem, może nawet lepiej, ale pa!